Co oni tam robią?
Kto?
A ci starzy pod drzewami.
Zbierają liście i kasztany. To jest materiał do zajęć rekreacyjnych.
Po prostu trudno w coś takiego uwierzyć.
Wymusiłaś na mnie. Wy to umiecie robić. <laughs> Wy to musicie robić. Nie ma takiej kobiety, która by przynajmniej kilka razy nie żebrala. No powiedz, że mnie kochasz. Powiedz, jeśli nawet w to nie wierzysz, powiedz, że mnie kochasz. Nie macie wtedy ani wstydu, ani litości. Gorzej, tracicie wzrok. Bo przecież tuż nad sobą widzicie nasze ogłupiale, nieruchome twarze. Wystarczyłoby trochę wrażliwości, ażeby dostrzec, no, chociażby dostrzec krople potu na czole. Ale wtedy zamykacie oczy, niby z rozmarzenia, a naprawdę ze strachu. Nie, nie ze strachu. Z okrucieństwa i egoizmu. Z chciwości. Bo przecież dobrze wiecie, że on wreszcie nie wytrzyma. Wreszcie wyjąka to swoje żałosne kocham.
Ach, Józefku, to takie nieważne w naszym wieku.
I dopięłaś swego. Którejś nocy, a żyliśmy ze sobą już rok, którejś nocy powiedziałem, że kocham. Kłamałem z mozolem, z jakim się chyba tylko umiera. Ty przyjęłaś moje kłamstwo jak zaproszenie do tańca. No i zaczął się ten taniec.
Ale już dawno się skończył. Przecież gdyby nas teraz ktoś podsłuchał, to naprawdę paradny, Józefku. Zachowujesz się jak dwudziestoletni smarkacz.
Ja?
Państwo wybaczą. Małżonek dzisiaj nie jest w najlepszej kondycji. Handra to czy skleroza, Józefku? Proszę. Jedno udko dla siostry przełożonej. Drugie dla siostry Marii. O, a pan, profesorze? Czy zgodzi się pan na ten kawałeczek z kuperkiem? Patrz, Józefku, siostra Maria się zarumieniła. A przecież nie powiedziałam nic zdrożnego. Prawda, siostro przełożona? Czy nie uważa pan, profesorze, że siostra Maria powinna występować w filmie? No oczywiście, oczywiście mam na myśli film głęboko religijny.
Nie znam się na tym, łaskawa pani. Wiem natomiast, że siostra Maria boi się wyładowań atmosferycznych. W ten sposób łączy nas jakieś pokrewieństwo duchowe.
Pan jest w błędzie. Niczego się nie boję. Uważam, że w XX wieku nawet na klasztorach powinny być odgromniki. I to wszystko. Proszę.
Czy będzie wino? Chciałabym wznieść toast.
Widzisz, Józefku? Tak to bywa, kiedy mężczyzna zapomina o swoich obowiązkach. Jedną chwileczkę, państwo wybaczą. A kto otworzy?
No, mamy mężczyzn.
No, niby tak. To chyba pan, profesorze.
Tak, ale ja nie mam przyrządu.
A, zaraz. Jest. Masz tu Kalmita, rób swoje. No, ruszę się. Mów coś.
Kiedy teraz patrzę na Józefka, często nachodzi mnie coś w rodzaju zadumy filozoficznej. Może używam niewłaściwego określenia, profesorze, ale nie jestem intelektualistką, <laughs> proszę mnie poprawić. Myślę jednak, że to ma coś wspólnego z filozofią. Otóż poznałam Józefa Kalmitę jako człowieka pełnego werwy, Don Juana, być może nawet trochę lekko ducha. Uwielbiał otwieranie szampana. Robił to za pomocą nieznacznego gestu palców. I nawet w najdrobniejszym geście potrafił być tak silny, tak młodzieńczy, iż w końcu uwierzyłam, że dla niego jedynego zatrzymał się czas. Pamiętasz, Józefku? Mieszkaliśmy wtedy nad morzem, spaliśmy przy otwartych oknach. Słyszałam bicie wody o brzeg, a wydawało mi się... Nie, nie, siostro przełożona, już się streszczam. Otóż powiedziałam wtedy Józefkowi, że on się chyba nigdy nie urodził i że dlatego nigdy nie umrze.
Porównała go pani do Boga?
Tak? A rzeczywiście, siostra ma rację. Po prostu bluźniłam.
Nalej, Kalmita. Chciałabym wznieść toast.
Chwileczkę. Panie profesorze, kiedy poczuje pan, że nadchodzi koniec, no ta ostateczna godzina, czy będzie pan krzyczał?
Ja nie wiem, o czym pani mówi.
Dziwię się panu. Pani Narcyza zadała pytanie. Chyba dość jasne.
Tak, ale
Wody?
nie. Już nie potrzeba. Przeszło. Musi siostra wiedzieć, to znaczy muszą panie wiedzieć, że co prawda pracowałem nad ujarzmieniem piorunów, ale to była przygoda. A pytanie pani Narcyzy nie dotyczy żadnej przygody. Ono jest związane z koniecznością, z wyrokiem. No, pomóż mi, Kalmita. Dobrze mówię?
Chcecie albo nie, a ja wygłaszam toast.
Rozgniewałam siostrę. Wiem, jestem wścibska, może nawet trochę nietaktowna, ale taka już jest specyfika mojego zawodu. Kiedyś miałam grać prostytutkę.
To było dawno.
Milcz.
Powiedziałem to przez wzgląd na siostrę Marię. Teraz grasz tylko poważne role.
Więc proszę sobie wyobrazić, zaprzyjaźniłam się z takimi dziewczętami. Ale w końcu i one się obraziły. Kto jak kto?
Chcę wygłosić toast.
Ależ tak słuchamy. Józefku, napełnij kieliszki.
Chciałam podziękować pani Narcyzo. Utrzymujemy nasz zakład, no, prawie cudem. Jesteśmy biedne, a i nasi pensjonariusze, to oczywiście nie ich wina.
Nie we wszystkich wypadkach.
Więc i nasi pensjonariusze jakoś nie mieli szczęścia w życiu. W tej sytuacji każdy cieplejszy odruch, no, kiedy ktoś nam okaże serce, tak jak pani, pani Narcyzo.
Siostra przesadza, spełniam tylko swój obowiązek.
Nie mówię o obowiązkach. O czym to ja właściwie mówię?
Dziękujemy pani, pani Narcyzo, za jej wspaniały podarunek.
Tak, tak, tak. Dziękujemy pani Narcyzo za jej wspaniały podarunek.
Czy chodzi o mnie?
Cicho na rany Chrystusa, czy pozwolicie mi dokończyć, czy nie? Co to za halasy?
Gdzie?
Na górze u babci Peloponez jakieś krzyki.
<laughs> Babcia Peloponez zwykła przemawiać do siebie. Nie są to rzeczy koniecznie ciekawe, ponieważ z dnia na dzień coraz bardziej głuchnie. Ostatnio zwraca się do siebie w tonacji komendy wojskowej.
Ale chyba się nie rozmnożyła, słyszę kilka głosów.
Głosy są męskie.
Pójdę sprawdzić.
Zaraz, ja to załatwię.
Tak, tak, lepiej, żeby siostra Maria.
No cicho, spokojnie zrobimy dokładną rewizję. Zaraz. Cicho, czekaj. Zrobisz to. Zaraz, cicho, głupia babo. Panie Pożarski, niech pan trzyma nogi, no. O, a to co? Czekaj.
Z drugiej strony. O, widzisz?
Mówię pani, że czasami wolałabym prowadzić przedszkole. Wszystko rozumiem, ale dlaczego oni obgryzają kubki? I czym? W tym miesiącu trzeba było wymienić cały komplet. Dzisiaj sprawdzałam w kuchni. Znowu obgryzione.
Tak, to kosztuje.
Najgorsze, że i na mnie przyszła kryska. Wie pani, lubię na noc wypić czarnej kawy. To się nazywa podciśnienie czy niedociśnienie. Zapomniałam, drobiazg. Zaraz z kuchni pobiegłam do swojego pokoju i obejrzałam filiżankę. Nadgryziona.
Ty proszę. No proszę pani, proszę. Bardzo mi przykro, pani Narcyzo, ale takie sprawy załatwia się u nas na gorąco. Siostro przełożona, panowie renciści znów dopuścili się przestępstwa.
Jezus Maria, na babci Peloponez?
Jak siostra pamięta, wczoraj zlikwidowałam alkohol u pana Kalmity. Trudno, trudno, panie Kalmita, proszę mieć pretensje do swoich przyjaciół.
Staczasz się nadal, więc nie ma dla ciebie dna.
Chwileczkę, proszę pani. Posłuchajmy siostry Marii.
Zaniosłam resztę wódki do babci Peloponez. No po prostu domyśliłam się, że panowie będą węszyć za swoją, pożal się Boże, własnością.
Zapłaciłem równe 100 złotych, 1/4 mojej renty. Bóg tak znowu nie ma czego żałować.
Wiedziałam, że taki pan Pożarski nie cofnie się przed zrewidowaniem nawet mojego pokoju.
Na bezprawie odpowiadam bezprawiem. Inaczej nie byłbym tym, kim jestem.
Siostro przełożona. Siostro przełożona, proszę zwrócić uwagę panu Pożarskiemu, aby uwolnił nas od słuchania podobnych aforyzmów.
Zamknij się wreszcie, Pożarski.
No, ktoś zdradził, że alkohol jest u babci Peloponez. Panowie wdarli się do pokoju staruszki i zastosowali metody, po których jestem pewna, że kobiecina zestarzeje się.
Co też siostra wygaduje? Przecież ona ma już ze 213 lat. Smarkul! Kto wam zdradził kryjówkę? Nie powiesz?
A wiesz, że ja umiem łamać ludzi.
Wiem. Ale nie będę gadał. Niedoczekanie.
A ja się domyślam, kto to zrobił. Ostatnio panowie bardzo zaprzyjaźnili się z hrabiną De Profundis, szczególnie pan Pożarski. Znając przeszłość pani hrabiny, należy przypuszczać, że względy u mężczyzn w tym wieku...
Państwo wybaczą, ale ja nie mogę tego wysłuchiwać. To jest upokarzające.
Ale do pana nie mamy pretensji, panie profesorze.
A to szkoda, siostro Mario, bo to ja właśnie widziałem siostrę, kiedy siostra szła z litrem pod pachą do pokoju tej starej wiedźmy.
Panie profesorze, co za słownictwo.
I powiem więcej. Siostra Maria widziała, że to ja ją widziałem, więc po co ta obluda? I niech to jasny piorun spali.